Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany informator o najciekawszych miejscach przyrodniczo-turystycznych Wdeckiego Parku Krajobrazowego. Jakie dzisiaj będzie ciekawe miejsce? Rezerwat Miedzno. Zapraszam. Taki rezerwat, rezerwat Miedzno to jest rezerwat faunistyczny. Został on utworzony dość dawno, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i jego powierzchnia jest dość ogromna, ponad osiemdziesiąt osiem hektarów. Co y, będzie on wchodził w skład Wdeckiego Parku Krajobrazowego, gdzie konkretnie znajduje się ten rezerwat? W powiecie świeckim, gmina Osie. E, jaka jest charakterystyka tego rezerwatu? Znajduje się on w dolinie rzeki Sobińska Struga, zwana również Sobiną. I skład tego rezerwatu jest dość spory. Patrząc na to, jaki jest obszar, to tych elementów przyrody musi być również sporo. Rzeka Sobińska Struga, również przepływowe jezioro Miedzno, otaczające to jezioro Bagna oraz pobliskie lasy, które należą do zespołu olsu porzeczkowego z domieszką olszy czarnej i brzozy omszonej. Dość spory obszar, dość sporo elementów, tak jak wcześniej powiedziałam. Jaki jest cel powstania tego rezerwatu? Ochrona miejsc lęgowych i żerowisk ptaków błotno, błotnych i wodnych. W razie co na fotografii już mamy jednego przedstawiciela, który będzie wykorzystywał ten rezerwat właśnie do tworzenia miejsc lęgowych. Ten rezerwat będzie podlegał ochronie czynnej. Co to znaczy? To znaczy, że człowiek ingeruje tak, żeby tutaj nie ulegał, nie ulegało proces sukcesji zbyt gwałtownie, żeby wspomóc tworzenie miejsc lęgowych dla ptaków. Jaka jest przyroda tego rezerwatu? Podzieliłam tutaj na rośliny chronione i rzadkie oraz na zwierzęta, które występują w rezerwacie. Jeśli chodzi o rośliny chronione i rzadkie, to między innymi będzie tutaj występował skrzyp olbrzymi, storczyk krwisty, bobrek trójlistkowy, wyblin jednolistny. Natomiast jeśli chodzi o zwierzęta, to wcześniej wspominałam właśnie o e, tych ptakach wodno-błotnych. No i tutaj mamy żurawia, mamy bielika, który będzie odwiedzał ten rezerwat, kobuza, strumieniówkę, rybołowa i potrzosa. Część z tych Część tych elementów przyrody zaraz scharakteryzuję. Zacznijmy od wyblina jednolistnego. Jest to roślina należąca do rośliny storczykowatych i w Polsce będzie występował na dwóch obszarach, konkretnie Pobrzeże i Pojezierze Bałtyckie oraz obszar wyżynno-górski. W dwa tysiące dziesiątym roku został on odnaleziony właśnie na terenie tego rezerwatu. piętnaście owocujących osobników. Dla kogoś jest to mało, natomiast w momencie, kiedy występuje zaledwie on tylko na dwóch obszarach w Polsce, no to mamy kolejną populację, można by rzec. Więc jest to jedyne miejsce w północno-zachodniej Polsce, gdzie ta ro-, gdzie ta roślina będzie występować, więc warto również chronić to miejsce. Storczyk krwisty również znajduje się na terenie rezerwatu. Znany jest również pod nazwą kukułka krwista czy też stoplamek krwisty. Dość ciekawa roślina, ponieważ będzie zwabiać owady, imitując rośliny miododajne, jednak sama nie wytwarza nektaru. Będzie występować na wilgotnych łąkach oraz na torfowiskach. Jest to roślina pod ochroną ścisłą, co oznacza nie zrywać, moi drodzy. Co zagraża tej roślinie? Po pierwsze, działalność człowieka, czyli meliorację, osuszanie gruntów oraz zarastanie łąk. Stąd też właśnie ta ochrona czynna w tym rezerwacie, żeby storczyk mógł sobie spokojnie rosnąć, żeby nie dochodziło do zarastania łąk, żeby nie dochodziło do tej sukcesji. Kobuz, kolejne, e, kolejny element przyrody, tym razem jest to zwierzę zwany również sokołem kobuzem, sokołem leśnym, czy też sokolikiem drzewcem. Jest to ptak drapieżny, wędrowny. E, uważany jest za jednego z najbardziej sprawnych ptaków szponiastych. Z upierzenia będzie podobny do sokoła wędrownego, widać tutaj zresztą na fotografii, jednak jest on mniejszy, natomiast spód ciała będzie jasny i będzie inaczej kreskowany. Tutaj będzie podłużnie kreskowany inaczej niż sokół. Mam nadzieję, że Państwa zachęciłam do odwiedzin w rezerwacie. Zapraszam, a ja dziękuję. Do widzenia.